Hej słodziaki, a dzisiaj odtwarzamy w Dress to Impress wasze skiny, które wysłaliście mi na Instagramie, kiedy was właśnie poprosiłam o to, także bardzo wam dziękuję. Koniecznie dajcie mi znać, czy gracie w Dress to Impress, a jeśli chcecie kolejny odcinek właśnie z tej serii, kiedy odtwarzam wasze skiny w Dress to Impress, to koniecznie pod tym filmikiem zostawcie cztery tysiące łapek do góry. Mam tutaj zeskrinowany pierwszy skin, który wysłała mi w ogóle Lerka i była jedną z pierwszych, bo starałam się właśnie tak to robić, czyli po prostu jeden z pierwszych szybko screenuję. Oczywiście, jeśli chcecie wziąć udział w kolejnym takim odcinku, to musicie zobaczyć na Instagramie i śledzić na bieżąco moje Insta Stories. A ja zobaczę szybko screen Lerki. Kitek, który również do mnie dołącza, będzie miał skiny pozostałych dziewczyn.
Ja już mam wybrane.
Ja muszę powiedzieć, jak się nazywa.
A nie mogę powiedzieć. Niech się sam widz domyśli, obejrzy odcinek, zobaczy, czy go robię, czy robię kogoś innego. Może trafi, może nie trafi. Hmm. Słuchajcie, nie, nie może być tak łatwo, za łatwo. Zaczynamy za trzy, dwa, jeden i jazda. Mamy ile z pięć minut?
Ja zobaczymy, możliwe. Mam już odpalone Lercie. Szybko sobie zobaczę, jak ona wygląda.
Zaczynamy, nie ma czasu.
Dobra, yy, i tak, idziemy najpierw zmienić szybko kolor skóry na totalnie praktycznie biały.
Fryzura. Fryzurka, fryzurka, to jest to. Ja myślę, że to jest taki z przedziałkiem.
Zrobimy fryzurę, albo nie, bo zrobimy oczka, tylko ona ma same oczy. Ona nie ma buzi. To będzie, ludzie będą myśleli, że ja nie skończyłam. O nie, że nie skończyłam tego, bo z reguły jeśli ktoś zrobił tylko oczy.
Nie ma kręconych. I mam problem z włosami. Kurczę, ej. Tak nie może być. Takie przedziałkowe to nie jest to. One są tak zaczesane.
Nie, wydaje mi się, że to będą te. Dobra, mamy pięć minut, muszę, muszę zdążyć, ale przy okazji zbieram sobie kaskę.
Jak nie możesz przegrać? Przecież wygrywam to normalnie. A oczywiście, że tak.
Chyba moja Lerka to wygrywa.
Dobra, i teraz blond włosy muszą być. Jak zrobić takie mocno blond? To jest pytanie.
Tak, to będzie to! O matko, jest z grzywką nawet.
Jednolite zrobimy. To takie zielone wyszły wręcz.
Co wy na to, widzowie? Uważam, że super. Ona, tak jak mówię, nie ma ust, więc nie robimy. Lercia, zrobimy ci paznokcie, co nie? Zrobimy ci jakieś takie pastelowe.
Posuń się stąd, no! Będziesz mi tu zabierać, kraść. Proszę się posunąć. Czy jest taka prosta twarz? Trochę tutaj y, widza podkoloruję. Niestety może mi nie wyjść, bo już widzę, że tak. Kolor y, y, jest zły, ale może się rozpozna po atrybucie dodatkowym, którego nie mogę teraz znaleźć.
Ale jak się, jak skończysz robić, to weź chociaż powiedz, jak się nazywa.
No, powiem wtedy, jak skończę, tak? Oczywiście, że tak. Kurczę, teraz tak, spodnie. To są takie dłuższe spodnie. Brzuch odsłonięty.
Dajmy coś takiego, jak coś jeszcze jakoś coś na to damy.
Ty na V I P-ie pewnie siedzisz, co?
Nie, ja jestem na razie w szatni.
Na pewno na V I P-ie siedzisz, sto procent.
Nawet nie doszłam do V I P-a!
Na pewno jesteś na V I P-ie.
Proszę mi tutaj nie oczerniać.
To ona tej róży nie ma.
Yy, buty i skarpetki oraz skrzydła najważniejsze. Czy skrzydła są na V I P-ie?
Kurczę, powiem ci, że nie wyjdzie mi to odwzorowywanie. Czy to będzie odsłaniać brzuch?
No, idziemy na V I P-a, moi drodzy. Może tam się coś znajdzie.
Ej, no nie idzie mi, powiem ci. Totalnie mi nie idzie. Kurczę, nie spodziewałem się, że będzie tak ciężko. Czy znasz jakąś tutaj bluzkę, która odsłania brzuch?
Tak, na pewno były takie. sto procent.
Nie ma takich. Nigdzie nie ma.
sto procent są. Uszy, zapomniałam o uszach, ale tutaj a, za dużo do szukania. Trzeba wszędzie łazić. Teraz ja, przez to, że rzadko w to gram ostatnio. O, są skrzydła.
Nie ma takiego czegoś.
Super, skrzydła mamy.
Damy takie, też bialutkie.
O, spódnica! O Boże, Tak, to będzie sukienka, ale nieistotne.
Potrzebuję rękawków, takie, żeby założyć ten. Widziałeś coś takiego, takie rękawki, rękawki.
Na pewno były. Ja mówię, że ja wszystko kojarzę, że było.
No super, posuń się. O tak, to sobie najlepiej jakiegoś anioła zrobić.
No, Lercia ma taki.
Najłatwiej do, domontować sobie skrzydła i lecieć.
Ho, ho, ho! Pelerynę, potrzebuję peleryny.
Nie ma nic takiego.
Czy ktoś tu widział pelerynę? Pod koniec rundy oczywiście ocencie, jak nam każda z tych postaci wyszła, która najbardziej przypomina siebie. Damy jej taką torebkę. Uważam, że Lercia by taką miała, nawet chyba ma taką na żywo.
Nie ma czegoś takiego. Nie ma rękawiczek takich, żeby to miało ręce i nogi.
Tak, to będzie to.
Dobra, adidaski białe.
Tutaj mam jakby takie nie rękawiczki, ale to są takie, nie wiem jak to nazwać. Getry. O nie, o nie, kurier!
Po raz kolejny zostałem oszukany. Tak, jak coś, to dlatego mi nie wyszło. Pamiętajcie, widzowie.
Nie taka peleryna.
To jest wszystko spowodowane tym. Powiedz mi, gdzie są rękawki. Jak mi nie powiesz, gdzie są rękawki.
Getry na V I P-ie są.
Sam sobie znalazłem, już szybko zdążę może.
Powiedziałam ci to już wcześniej.
Nie było na V I P-ie. Dobra, w tym momencie tak właśnie wygląda nasza widzka, która się nazywa Alusia Fredusia. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc yy, co prawda włosy innego koloru, ale niestety muszę iść odebrać paczkę, więc nie zdążę. Yy.
O nie! Zawiesiło mi się. Znaczy się wyłączył ekran. Dobra, słuchajcie, już nie zdążę, bo jest jedenaście sekund. No trudno, uważam, że i tak Lercia mi wyszła. Wy ocencie oczywiście w komentarzach.
Ładne.
Ej, kto tu zrobił anioła?
Bardzo ładne.
Ja zrobiłam anioła.
Jesteś ty? Nie.
Nie!
To damy piątkę. Dobra, damy cztery. Ja już szukam następnego widza.
Ja już mam przygotowaną.
O, to będzie taki luźny styl trochę.
O nie, Kitek, oceń mnie proszę, oceń! Kitek, leć mnie ocenić!
A, zdążyłem. Całość piątkę.
To Lerka, ładnie wyszła mi, co nie?
Ładnie. Tylko gdzie ty masz nos i usta?
Nie, właśnie, właśnie nie mogłam mieć.
Czemu?
Bo Lercia nie ma.
Jak nie ma, musi mieć.
Ma tylko oczy. Ale o to chodziło.
I myk, i myk, i pewny siebie, i tak, i myk.
A to jesteś ty? Ej, fajne!
To tak wygląda. Tak to wygląda. My.
Ej, fajne. Ze słuchaweczkami super to wyszło.
Dobra, ja wybrałem następnego widza i zaraz jestem.
Ja uważam, że super.
To co, po jeszcze jednym widzu, tak? Rozumiem?
O tak.
Dobra, damy tutaj trójeczkę, nie, dwójeczkę. Czy mamy jakiegoś widza tutaj na czacie?
Właśnie szukam, ale nie ma.
Nie ma widza. No cóż, no niestety nie zawsze trafia się widzów, tak? Nie zawsze. Dobra, no to co, jeszcze? A nie, dobra, zaczynamy. I czy jestem pierwszy? Trzeci jestem.
Wow! Ale jesteśmy na podium. Super!
Powiem ci, że w miarę, w miarę.
Ej, fajne, fajne podium, podoba mi się. Dobra, słuchajcie, ja zdejmuję teraz wszystko z siebie, chociaż wyglądam super. Ale mam nadzieję, że nasza kolejna widzka wyjdzie mi równie dobrze.
Poczekaj, poczekaj, a co napisałeś? To napisałeś w ogłoszeniu. Kto się zgłaszał? No bo napisałeś, że mają ci wysłać skiny. Kto ma ci wysłać skiny?
Wszyscy, którzy mnie obserwują na Instagramie.
Widzowie? No to widzowie, można powiedzieć. Czyli wychodzi, że Lerka jest widzem.
Lerka mnie ob... Tak, dokładnie. Słuchajcie, kolejną widzką będzie Nektarynka, ale ma taki bardzo fajny styl. Brązowo-blond włosy, ma tutaj piegi, ale nie ma twarzy.
To będzie ciężkie, ale spróbujemy, widzowie. Oj, ma kokardę z tyłu, teraz widzę. Mhm. Pamiętajcie, że jeśli chcecie być w kolejnym odcinku, to musicie pod tym filmikiem zostawić cztery tysiące łapek do góry i czekać na moje specjalne Insta Stories z wyznaczaniem właśnie
Dobra, zaczynamy, zaczynamy, nie ma czasu, nie ma czasu, trzeba tak wszystko zrzućmy, zrzućmy wszystko.
kolor skóry. Od tego zaczynamy, będzie najłatwiej. O Boże, stań normalnie, proszę.
A tu można zmieniać kolor teraz.
Nie, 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 dobra, weźmy gotowy, bo, bo, bo tak mi nie wyjdzie. Dobra, szybko.
Oj, teraz szybko. Włosy. Ja myślę, że najbardziej będą pasować te. Najbardziej te będą. Teraz tak, zwy...
Same piegi, same piegi, widzowie.
Kurczę, czy tu będzie taka koszulka? To jest właśnie bardzo takie no ciekawe. Czy tu będzie taka koszulka z pizzą? To, to, to jest ważne. Dżinsiaki, ja myślę, że takie luźne mają być. Takie full luźne tutaj widać. To jest taki luźny styl. Do tego oczywiście adidaski zakładamy. To jest sztos totalny.
Ej, wiesz, że w Dress to Impress nie ma piegów? To są piegi, ale to nie są na, na nosie piegi, tylko na całej twarzy. A ona ma typowo na nosie.
Dobra, pora wybrać czapeczkę.
O nie, ale mi to zepsuje. O, mamy, cofam alarm. No nie, czemu wszystkie miejsca zajęli? No, dobra, to chociaż paznokcie. E, paznokcie już masz zrobione, ale teraz ci zrobimy bardziej na czarne w sumie. Złazić mi z tych krzeseł, to jest sabotaż!
Myślę, że to też taki jeans.
Nie mogę zrobić fryzury. Dobra, wysokie buty.
Tak, myślimy, że tak. No, powiem ci, że ja w sumie skończyłem. Jak tak teraz patrzę, to ten skin jest prosty. No, banalny jest ten skin, no. Tylko brakuje mi tej pizzy na brzuszku. Kurczę, no cóż, no co mam zrobić? Co mam zrobić? Maniaczka w tym momencie tworzę. Taką y, naszą wickę. Zobaczymy tutaj dalej. Nie ma, tu też nie ma. Musimy tutaj trochę podrasować, bo nie będziemy stać i nic nie robić. Oprócz deski. Tak, co by tu można było jeszcze założyć? Hmm.
Kogo ty zrobiłeś tak szybko? Niemożliwe.
No, ja już zrobiłem. Zrobiłem jeszcze teraz, to ja w ogóle tutaj wyciągam max tego skina.
Ale mnie teraz te włosy wzięły. No powiem ci. O, o, o! Dobra, mamy to. Słuchajcie, widzowie. Mamy to. Czekajcie. Zdejmiemy tak. Te włosy, y, tych włosów nie chcę. Te trzeba zmienić ten drugi kolor. Jasne, że damy radę.
O, mm, to jest dużo lepsze.
Ale super. I to dajemy na blond.
Jak mało czasu, jak ja już skończyłem.
Przestań!
Myślałem, że to jest muffinka, ale to nie jest muffinka. Usuńmy ten plasterek. Nie działa on. Nie ma tu już nic ciekawego. Zbieramy kasę. Ja cię kręcę, z jakimiś kozakami tu gramy, a my jak nubki wyglądamy.
Nie jak nubki. Wypraszam to sobie. Ja wyglądam jak super modna moja Wicka.
No dobra, no u mnie też dobrze wygląda, ale nie ma pizzy. Gdzie jest pizza? Czyżby to muffinka jest?
Cześć, to ja, to ja.
Siemano.
Ej, fajny!
O, taki luźny.
Ej, szybko go zrobiłeś.
A, widzisz, ma się to coś, no.
A tu nie ma okularów? Czemu nikt nie ma okularów jako opaski? Ja tak zawsze noszę. Już dwanaście sekund? Kiedy to minęło? No dobra, widzowie, no nic innego nie zrobię, no cóż.
Koniec! I zaczynamy w tym momencie ocenianie i prawdopodobnie będę na pierwszym miejscu.
Ej, to było ciężkie, myślałam, że będzie łatwiejsze. Ta fryzura mnie najbardziej zagięła i najdłużej mi czasu straciłam na nią, ale uważam, że ją fajnie odtworzyłam. To ja.
Ładnie, tylko ja nie wiem, jak wygląda pierwowzór.
Nie mogłam mieć twarzy, mogłam mieć tylko piegi. Zagłosowałeś na mnie?
Piątka! Dostałaś, w ostatnim momencie powiedziałaś.
I tak zawsze udaję, Że zapomniał.
No bo trzeba, trzeba się pozbywać konkurencji.
Ty masz ten z pizzą? A gdzie jest twoja pizza?
No nie ma pizzy nigdzie, nie ma pizzy.
Na pewno była pizza.
Nie była pizzy, nie ma pizzy. Widzowie, nie ma pizzy. Ja uważam, że ładnie zrobiłem. Nie mogę, nie mo... Czemu nie? Jest dobrze.
Jest tanio, jest tanio. Jest dobrze, jest tanio.
Nie, było dobrze. Nie, ja, ja się nie obrażam się w tym momencie. Ja uważam, że bardzo fajnego masz skina, tak szczerze.
Ja powiedziałam o twojej pozie.
Nie było tematu.
<laughs> Co? Jeszcze? Ej, tam wygląda jak Joker. Tylko skóra. Chociaż...
No i proszę państwa, czy w tym momencie odnosimy wielkie, spektakularne zwycięstwo, czy jednak nie? To jest bardzo ważne i... Tu, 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 fanfary! Co?
A dwie identyczne wygrały. Identyczne!
Wiesz co, Mufika, ja ci... Ja, ja sam tu wskoczę, o!
Jestem na siódmym? Ale co? Ja uważam, że moja widzka wygląda fenomenalnie. No dobra, ja się nie zgadzam z tym werdyktem. Koniecznie napiszcie w komentarzu, która z widzek wyszła nam najlepiej. A my słodziaki widzimy się na tym odcinku. Buziaki, pa!